Chyba już spróbowała.
Dobra, ciach. Tak? Czy w naszym świecie istnieją niewolnicy? Powiedzą Państwo, że nie. A ja pozwolę się sobie z tym nie zgodzić. Otóż niewolnictwo nie skończyło się w Polsce wraz z feudalizmem. Współczesne niewolnictwo ma się dobrze, a nawet się rozszerza i to w bardzo szybkim tempie. Wszyscy stajemy się niewolnikami uzależnień. Już nie tylko takich nałogów jak papierosy czy alkoholu, yy, dzisiaj uzależnić potrafi nas wszystko. Dla dziennikarza czy też reportera yy, to jest fascynujący temat, zawsze atrakcyjny. Przy tym temacie reporter najlepiej może realizować swoją misję, misję rozumienia drugiego człowieka. Dlaczego stał się tym, kim jest. Dlatego w imieniu jury konkursu Uzależnienia dwudziestego pierwszego wieku chciałbym ogłosić, że pierwsze miejsce w wysokości dwa tysiące złotych zdobył reportaż Agnieszki Urazińskiej Nimfomanka z Wysokich Obcasów. To jest reportaż o seksoholiczce z bardzo wyraźną bohaterką, której autorka poświęciła wiele czasu. Dzięki czemu powstał tekst głęboki, nieoczywisty, który jest próbą zrozumienia mechanizmów, jakie doprowadziły do niszczącego uzależnienia. Drugie miejsce w wysokości tysiąca dwieście złotych zrobił, zdobył reportaż Wojciecha Staszewskiego Wszyscy jesteśmy siecioholikami z Newsweeka. To tekst o tym, jak dojmująco przykre i niewygodne jest życie bez połączenia z siecią internetową. Materiał bardzo pomysłowy, różnorodny, z próbą uniezależnienia się od uzależnienia, która kończy się niestety niepowodzeniem. Trzecie miejsce w wysokości osiemset złotych za audycję radiową otrzymuje pani Kamila Perka. Audycja nosi tytuł Musisz zacząć grę od nowa i była emitowana w Radiu Łódź. Zdaniem jury to jest poruszająca historia chłopca skazanego na dwie zależności: gry komputerowe i utrzymywanie przez matkę. Kiedy matka umrze i nie będzie go miał kto utrzymywać, chłopiec planuje popełnić samobójstwo. Duże wrażenie robi zestawienie wypowiedzi syna i matki, obojga bezradnych wobec siły, nad którą nie mogą zapanować. Jury, którego jestem przewodniczącym, przyznało również wyróżnienie honorowe i to wyróżnienie otrzymuje reporterka, dziennikarka Katarzyna Śwituszak-Pelc za dwie audycje radiowe: Anonimowi żarłocy oraz Uzależnienie od seksu. Katarzyna Śwituszak-Pelc w swoich audycjach konsekwentnie wyszukuje uzależnionych, docieka przyczyn ich choroby, odwiedza z mikrofonem ich mityngi, rozmawia ze specjalistami. Jury wysoko oceniło walory merytoryczne jej audycji. W imieniu jury, które obradowało w składzie doktor Bernadetta Lelonek-Kuleta z Katedry Zdrowia Psychicznego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz pani Bożena Maciek-Haściło, psychoterapeutka, członek Rady Superwizorów Psychoterapii Uzależnień. W tym imieniu mówię ja, Mariusz Szczygieł, reporter z Fundacji Instytut Reportażu.